I witajcie, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie. Z tej strony matornen, a ja witam was po raz kolejny w Plants vs Zombies 2 It's About Time, w którym to notabene przedstawię wam dzisiaj kilka spoilerów dotyczących świata Frostbite Caves. Oczywiście widzowie prawdopodobnie już znają cały ten świat i mogliby mi na palcach policzyć ilość razy, gdy go skończyli, znaczy inaczej. Mogliby po prostu przedstawić mi wszystkie rośliny, które po prostu się tam znajdują, ale akurat ja miałem w tym momencie akurat nagrywania po raz pierwszy styczność z tym światem i cóż tu dużo mogę powiedzieć. Na pewno zdziwiły mnie nowy wygląd kosiarek, jak i fakt, w jaki sposób wyglądają nowe rośliny, tak zwany Fire Pea Shooter. O Fire Pea po raz wiele razy było wspominane w komentarzach, się ludzie zastanawiali, czy będzie to roślina za gemy, czy będzie na stałe za gemy, czy będzie trzeba ją potem kupić za pieniądze. Póki co nie jest to oficjalnie chyba potwierdzone, ale w tym momencie notabene jest chyba jeszcze za gemy, więc jeżeli ktoś ma odpowiednią ilość gemów, no to może sobie ją kupić. Przy okazji tak potwierdziły się moje obawy, moje przypuszczenia. Tak samo na dole, jak już było również wspominane, nie ma już upgrade'a ogniowego, znaczy nie ma upgrade'a lodowego. Swoją drogą tych upgrade'ów w tym momencie nie mogę użyć, tylko jest upgrade ogniowy, który to notabene kosztuje aż 1500 Dave'ów, przez co no jest chyba najdroższym upgrade'em w całej grze. Przy okazji również tutaj mamy nową roślinę, czyli jakieś drzewo, które to notabene w przypadku, gdy zombie podejdą zbyt blisko, odrzuca pierwszego zombie albo grupę zombie, które jest najbliżej nas na jakiś kawałek dalej, a przy okazji również po lewej stronie ekranu pojawia mi się roślina nowa, znaczy nie do końca nowa, tylko roślina, której jeszcze nie zbadałem, mianowicie jest to Tile Turnip, czyli burak pastwowy, nie, nie pastwowy, no wiadomo, burak, który to notabene tworzy pola, notabene pola mocy. Zaś pola mocy oczywiście przydatne będą w przypadku, gdy będziemy chcieli użyć jednego plant fooda wiele razy. I w tym momencie właśnie nadchodzi najlepszy moment, żeby sprawdzić, w jaki sposób działają poszczególne rośliny na plant foodach. Jak dobrze można zobaczyć, nowy pea shooter, czyli Fire Pea, używa swoich mocy i sprawia, iż ścieżka zostaje podpalona, zaś drzewko, które to notabene chyba jest, nie, może to drzewko bonsai bym nazwał, po prostu nie mam zielonego pojęcia, w jaki sposób ono działa na plant foodzie, jednakże no, z tego co można było zobaczyć, chyba odrzuca wiele grup przeciwników do tyłu, albo ewentualnie ich wrzuca jeszcze wyżej w powietrze. Znaczy to nie akurat nie byłoby mi dane dostrzec, gdyż po prostu akurat roślina zwana przeze mnie w tym momencie drzewkiem bonsai po prostu nie miała żadnego celu, żeby wynieść go w powietrze, ewentualnie na koniec ścieżki. Przy okazji również muszę wspomnieć, iż te plant food, z tego co widać, ma ograniczony zasięg, tak samo jak plant food drzewka bonsai, tak samo plant food Fire Pea ma ograniczony zasięg, przez co no notabene trzeba uważać i moja decyzja o postawieniu buraków, które sprawiają, iż tworzą się pola mocy kawałek z tyłu, była no notabene nietrafiona, gdyż po prostu nie pozwala mi ona w tym bądź razie na zaatakowanie większej ilości zombie, dopóki oni sami nie podejdą na odległość bliższą niż 4-5 kratek. A akurat na tych polach stoją moje drzewka bonsai, więc po prostu, no niestety zombie są zbyt daleko, żeby cokolwiek z nimi zrobić. No i troszeczkę źle poustawiałem ten poziom, mogłem poustawiać troszeczkę lepiej. Nie zmienia jednak to faktu, iż doświadczenia moje z nowym światem są dosyć pozytywne i swoją drogą nawet całkiem niezły jest soundtrack w tle, bo na pewno wydaje mi się, iż brzmi on dużo przyjemniej od tego soundtracku, który znam z Dark Ages. A notabene dzisiaj jeszcze będzie okazja, żeby porównać te oba soundtracki, gdyż tutaj słyszę jakąś fujarkę, ale brzmi ona dużo lepiej niż fujarka z czasów ciemnego średniowiecza. No dobra, ostatnia fala zombie niech nadejdzie, chciałbym zobaczyć jeszcze, co ciekawego się znajduje w tym świecie, gdyż z tego co widzę, to nie ma zamiast małych impów są małe jetiątka, a małe jetiątka nie wróżą nic dobrego, zwłaszcza że no tak nie ładnie wyglądają, tylko skoro normalny yeti jest mechaniczny, jest obiektem mechanicznym, to czy małe jetiątka też są elementem mechanicznym, które można zniszczyć za pomocą rośliny, znaczy za pomocą brzoskwini elektromagnetycznej? Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, mam nadzieję, że już mnie skorygujecie mnie w komentarzach, a tym razem właśnie tu już praktycznie kończymy poziom, przez co przejdziemy sobie... A właśnie, jeszcze jedną miałem rzecz powiedzieć. Fire Pea Shooter wcale nie wygląda jak postać z Doty 2 po włączeniu Arkany, wcale tak nie wygląda. Notabene tutaj nie ma żadnych, tutaj nikt się nie inspirował niczym i na pewno ten nowy Fire Pea Shooter nie wygląda wcale jak Arkana Doliny, czyli że oczywiście najdroższy możliwy zestaw skinów, znaczy najdroższy możliwy skin do postaci zwanej Lina. No ale cóż, przy okazji jeszcze jedna rzecz mi się nasunęła w trakcie grania tego poziomu. Oczywiście można postawić jedno drzewko bonsai na drugim, żeby odnowić jego staki, gdyż drzewko bonsai, z tego co mi się wydaje, znaczy to nie jest konkretnie drzewko bonsai na 100%, tak nie może być, ale po prostu ma 3 staki do wykorzystania i jeżeli wszystkie liście odpadną, no to drzewko bonsai jest nieaktywne i nie ma możliwości, żeby cokolwiek się z nim stało. Więc dlatego trzeba je aktywować jeszcze raz, na przykład poprzez postawienie drzewka bonsai na drzewku bonsai jeszcze raz. Matko, ale głupot nagadałem. Jeżeli ktoś wie mniej więcej, jak się nazywa ta roślina, która wygląda według mnie jak drzewko bonsai, to niech napisze w komentarzach, a ja przejdę sobie do... O, nie udało mi się trafić w kostium. No szkoda, szkoda. No nic, przejdźmy więc do mapy. Powróćmy do mapy. Możemy dzięki płomieniom prawdy przekonać się, w jaki sposób działa Fire Pea Shooter za pomocą gemów i przejdziemy sobie dzisiaj do trybów 7, 8 i może 9 w Dark Ages. Przy okazji widzę nowy rodzaj przeciwnika i o tym rodzaju przeciwnika również parę osób mnie uprzedzało. Jest to zombie rycerz z przyłbicą, znaczy tym hełmem zamykanym, otwieranym i no obawiam się, jaki on twardy będzie, no bo jednak w świecie Wild West było dwóch, których miało poncho, znaczy było rodzaj przeciwników, który miał poncho, a pod tym ponczem kryło się coś twardego, tylko że tam akurat było 50% szansy, że trafi się coś twardego, a tutaj, no niestety z tego co mi się wydaje, to chyba każdy zombie rycerz będzie miał przyłbicę i tylko będziemy się modlić, żeby przypadkowo ten zombie z rycerzyk się nie pojawił. Oczywiście standardowe ustawienie zostało zmienione od czasu pojawienia się Dark Ages, mianowicie nie biorę już oczywiście sunflowerów ani min ziemniaczanych, tylko biorę te grzybki za zero, czyli puffshroomy oraz sunshroomy. Zaczynamy standardowo od dwóch, trzech rzędów sunshroomów i kiedy pojawi się dla przykładu pierwszy grób, jeżeli pojawi się jakiś grób, który może nam pomóc, to oczywiście stawiamy przed nim puffshrooma, żeby jak najszybciej go zniszczyć, co by ten grób ujawnił nam swoje nagrody, których to później użyjemy do obrony przed kolejnymi zombiakami. Notabene na ten poziom wziąłem zarówno coś dużego, coś twardego, czyli walnuta, talnuta, znaczy inaczej, wziąłem coś dużego, czyli talnuta, wziąłem coś twardego, czyli spike rocky, wziąłem coś drogiego, czyli melon pultę niebieską, czyli tą zamrażającą, oraz również wziąłem ten nowy wynalazek, czyli fasolkę słoneczną, która to z tego co słyszałem ma mi pomóc w zdobywaniu słońca. Tylko pytanie, co ja mam z tym zrobić? Gdyż jeżeli mi się dobrze wydaje, to jeżeli zombie zostanie zjedzony za pomocą, znaczy jeżeli zombie zje akurat daną fasolkę, to potem zostaje namaszczony jakąś specjalną energią, która to energia, z tego co słyszałem, przy każdych obrażeniach zadanych temu zombiakowi powoduje, iż dostajemy dużą część, znaczy no dostajemy troszeczkę tych pieniążków z powrotem. Tylko wolałbym jednak nie sprawdzać tego na jakimś zombie, który ma 20 punktów życia, kiedy nasze rośliny zabierają 10 jednym strzałem, czyli że nie spadnie na dwa strzały, tak już inaczej mówiąc. Tylko jednak przydałoby się go użyć, o dla przykładu tam na górze jest zombie rycerz, można by było na nim wykorzystać nowy wynalazek. Zwłaszcza że mamy dwa puffshroomy, które to z tego co mi się wydaje, albo nawet i tam trzy mogę postawić, które to no będą jednak troszeczkę tych obrażeń zadawać, a i tylko byleby ten przeciwnik nie zaszedł za daleko przypadkowo. Oj, proszę bardzo. I w tym momencie z tego co widzimy, wypadają kolejne słoneczka, takie bardzo, ale to bardzo malutkie. Tylko pytanie, ile daje jedno takie słońce? Chyba 5, tak, chyba 5 słoneczek. Oznacza to, że dopóki ten zombie będzie stał, to my będziemy z niego zbierać nasze żniwo. Tylko że by przypadkowo o tym żniwie nie zapomnieć i żeby je zbierać, a przy okazji zbierania, żeby również nie zapomnieć o innych liniach, gdyż do tego również mam swoje nie frekwencje, tylko mam skłonności. O, skłonności, to było dobre słowo. Nie mogłem zapamiętać tego słowa. No dobra, w momencie, kiedy już nachapiemy się tych słoneczek z naszego przeciwnika rycerza, możemy zacząć stawiać pierwszych przeciwników, znaczy pierwszych sojuszników typu, nie wiem, Wintermelon i ewentualnie na nich wykorzystać nadmiar plant foodów, ale i również, żeby po prostu oczyścić tą jedną z linii, żeby przypadkowo jakieś pezanty, jacyś brudni wieśniacy przypadkowo nie doszli za daleko w naszych liniach. Oczywiście mówiąc o brudnych wieśniakach mam na myśli przeciwników, gdyż jeżeli chodzi o tutaj o czasy średniowieczne, no to jednak no chyba o to chodzi, takich obrudnych pezantów, którzy to notabene prawdopodobnie mydło poznają jeszcze dopiero za jakieś 8, 9, może nawet 10 stuleci. Chociaż nie no, może szybciej, ale mam tak również taką nadzieję, tak mi się tak nasunęła taka refleksja, albo po prostu marzenie. Mam nadzieję, że kiedyś twórcy Plants vs. Zombies 2 uda im się wprowadzić, zaimplementować poziom taki bliższy współczesności. Nie chodzi mi tu o jakieś ekstremalne czasy typu właśnie daleka przyszłość, tylko dla przykładu, nie wiem, okres, który już moglibyśmy sobie wyobrazić, co akurat się działo w tym okresie. Gdyż jak wiecie, do tej pory to mieliśmy świat starożytnego Egiptu, Dziki Zachód, wiecie, piraci, takie tam. To jest wszystko odległa historia, która po prostu raczej nie jest już uważana przez wiele osób za jakby historię najbliższą nam. Ewentualnie jest oczywiście świat przyszłości, świat epoki lodowcowej, ale gdyby na przykład twórcy zrobili świat, no nie wiem, lata 20 XX wieku, no dobra, to już bez przesady, bo to jest troszeczkę zbyt dokładna data, ale no właśnie coś około XX wieku, może XIX, XVIII, na przykład czasy wiktoriańskiej Anglii, albo jeżeli nie wiktoriańskiej Anglii, to o, wiem, szalone lata 20 w Ameryce, to były czasy, znaczy no wiecie, mi nie było dane nigdy ich doświadczyć i dopóki nie zostaną wymyślone podróże w czasie, liczymy na ciebie, szalony Dave, to raczej nie będą możliwe, takie wyobrażenie sobie, ale no dla przykładu, gdyby można było poczuć jeszcze tą erę swingu i wiecie, te wszystkie szalone lata 20, konsumpcjonizm, to po prostu byłoby całkiem, całkiem fajnie, żeby móc wejść do tej akurat epoki. Swoją drogą jeszcze, póki akurat byłem na tym poziomie, chciałem zrobić jeden jeszcze eksperyment, chciałem sprawdzić, co się stanie z zombiem, który zostanie zjedzony, znaczy który zje fasolkę słoneczną. Dlatego usunąłem sobie na samej górze wszystko, co możliwe i zaprosiłem zombie rycerza do konsumpcji, dlatego akurat w tym momencie możecie być świadkiem moich eksperymentów naukowych, które to notabene muszą być przeprowadzone w perfekcyjnych warunkach i zobaczmy, co się stanie z zombiem, który zje taką słoneczną fasoleczkę. I tym takim pięknym, optymistycznym akcentem kończymy poziom z 1000 słoneczkami, które to wypadły notabene z brzucha, żołądka, czy jakiejś tam pozostałości po włościach akurat w ciele tamtego zombiaka. I dlatego przechodzimy sobie do kolejnego poziomu, oczywiście pomijając wszelakie reklamy, które wyskakują nam na twarz. I mamy akurat po raz kolejny przejść poziom używając danych tylko roślin. A skoro mamy użyć danych roślin, to notabene tutaj również jest stary dobry znajomy, czyli Hypnoshroom. Ach, akurat gdy zobaczyłem po raz pierwszy Hypnoshrooma na tym poziomie, tak już wiedziałem, że będzie coś ciekawego, będzie coś fajnego. Notabene również dostajemy Gravebustera na ten poziom i szczerze mówiąc jest to dobry pomysł, gdyż twórcy gry również no, Powinno się im dać jakiś medal za to, że mi przypomnieli fakt, iż Gravebuster działa w świecie dzikiego, znaczy nie dzikiego zachodu, ale w świecie ciemnych czasów, ciemnych, mrocznych wieków. I właśnie dlatego dziękuję twórcom za przypomnienie, a w tym momencie będę sobie właśnie za pomocą takich hipnoshroomów, ewentualnie innych roślin, bronił się przed przeciwnikami. I teraz tylko jest mój jeden cel, żeby udało mi się w jakiśkolwiek sposób znaleźć dużą ilość plant foodów. Gdyż to by było śmieszne, gdybym mógł zdobyć jeszcze plant foodów parę, a potem przeprowadzić zmasowany atak na siły przeciwnika za pomocą mojego własnego Gargantaura. Oczywiście Hypnoshroom tutaj mi pomoże w tym bardzo zgrabnie. Tylko pytanie jest jedno, skąd ja tego plant fooda wezmę, gdyż notabene w tym momencie nie ma żadnych grobów, które mogłyby mi wyświadczyć taką przysługę i pokazać dla przykładu, jakby to można uznać, pokazać troszeczkę więcej karmy dla roślin, a i również sam nie zamierzam kupować karmy dla roślin, więc po prostu poczekajmy, aż coś ciekawego napatoczy się pod nasze działa. O, właśnie od wilku mowa, a tutaj wchodzi rycerz. Tylko problem w tym, że gdybym użył tego Hypnoshrooma, co użyłem przed chwilą na rycerzu, miałbym troszeczkę prościej. Więc poczekajmy, aż zregeneruje się kolejny Hypnoshroom i właśnie postawmy tuż pod nos rycerzowi, przez co nie dość, że mamy nowego żołnierza, to jeszcze ten żołnierz wyrzucił dla nas po raz kolejny. No i właśnie o tym mówiłem. O tym mówiłem, gdyż chciałem mieć po raz kolejny właśnie te Hypnoshroomy. Tylko w tym momencie oczywiście muszę sprawić, żeby przypadkowo żadnych grobów nie napatoczyło się mi po drodze zbyt dużo, dlatego oczywiście dwa rzędy półszroomów, jak i jeden rząd walnutów będzie nas chronił przed przypadkowym stworzeniem zbyt dużej ilości grobów. Po prostu dwa rzędy fume shroomów będą tutaj czyścić cały czas, a gdy będą nadchodzić przeciwnicy, tak naprawdę jacykolwiek, jakkolwiek, już mówiąc jacykolwiek, chciałem powiedzieć jacyków, ale to chyba nie o to chodzi. I gdy tylko pojawi się jakikolwiek przeciwnik, to możemy go oczywiście zaczarować nowym, ulepszonym, doładowanym, dopakowanym plant foodem na Hypnoshroomie, gdyż w tym momencie chyba, jeżeli mi się dobrze wydaje, wytrzymałość przeciwnika zombie nie ma chyba znaczenia tak naprawdę, gdyż i tak powstanie Gargantaur z jakimś tam określonym pułapem życia, więc chyba to nie ma znaczenia, czy zombie otrzyma jakieś duże obrażenia, czy nie otrzyma, ale na razie wiecie, na razie jest dopiero jeszcze przed ostatnią falą i gdy pojawi się dopiero ostatnia fala, to będzie można wtedy poeksperymentować sobie z całą masą grzybów. Ale oczywiście, jak wiadomo, grzyby drogie nie są, jak i nie są również zbyt bezpieczne, więc wy uważajcie, dzieci, i raczej ja was na własną rękę eksperymentów z grzybami bym nie namawiał. To wiadomo, oczywiście bardzo fajny żart o narkotykach i grzybach i takich tam.
A swoją drogą obejrzałbym Las Vegas Parano. Nie wiem, czy może ktoś widział ten film, ale może musiałbym kiedyś obejrzeć, gdyż mam go gdzieś na liście i chyba mam przy nim 87% na Filmwebie. Nie wiem, dlaczego mam 87% przy Las Vegas Parano, ale nieważne, skoro mam, to kiedyś obejrzę. Najpierw jednak muszę obejrzeć filmy, które mają u mnie więcej procent na Filmwebie. Jak wiecie, jest na stronie filmweb.pl, możecie oceniać różne filmy, przez co potem dostaniecie jakby listę filmów, które mogą wam się spodobać, przez co potem możecie ocenić więcej filmów, które wam się niby mogły spodobać i jeżeli te filmy będą wam się podobać, to będzie tam tym więcej filmów z waszym gustem i tak dalej, i tak dalej. U mnie to działa mniej więcej średnio, ale no wiecie, zawsze dzięki temu mam listę nowych filmów do obejrzenia. No, kończymy poziom tak naprawdę, nawet jeżeli nie uda nam się zdobyć wszystkich przeciwników, znaczy jeżeli wszyscy przeciwnicy nie zostaną zmienieni w Gargantaurów, to możemy zawsze użyć Plant Fooda w jakiś inny sposób i skończyć cały poziom z nowym prezentem. A co w prezencie jest? No dobra, już niech przejdą te Gargantaury, gdyż tak naprawdę nie ma to znaczenia. W tym momencie otwieramy prezencik, żeby znaleźć nowy kostium, czyli bryle do Fume Shroomów. Oczywiście Fume Shroomy nie muszą strzelać w konkretny cel, więc tak naprawdę bryle, glasy ani inne okularki im niepotrzebne, wystarczy, żeby strzały przed siebie, ale jeżeli ta cała kolumna Fume Shroomów, znaczy tych, wiecie, bąbelków, jednak będzie trafiać w określony cel, to byłoby chyba nawet lepiej dla nas. Crazy Dave chce dowiedzieć się, co o nas myślisz. Ja na razie jednak podziękuję i może dopiero jak skończę całego let's playa, to ocenię. Ostrożnie, wyczuwam karawki wypełnione chemiczną mieszaniną złowrogich makijażów. A przetłumaczysz mi to na szaloną gadkę Dave'a? Na trawniku leżą złe mikstury. Złe średniowieczne mikstury, takie są najgroźniejsze. Akurat takie podobno mają podwójny ekstrakt ze zła. Przeżyj, gdy złe potiony, gdy złe mikstury będą dobufowywać, będą polepszać, będą umacniać poszczególnych zombich. Cóż, akurat na tym poziomie mamy dosyć ciekawą mechanikę, gdyż jeżeli zombie przejdą po danej miksturze, to zgarną jakąś super siłę. Problem tylko w tym, że twórcy nie definiują za bardzo, jakie siły dostaną poszczególni przeciwnicy, antagoniści w starciu z taką miksturą, więc na razie idziemy w ciemno. Ale z tego co widzę, to niestety będzie dużo przeciwników twardych, jak i również trzeba będzie się zająć przeciwnikami typu Jester, czyli tak zwanymi klaunami. A na przeciwników typu Jester oczywiście bardzo ciekawym jest rozwiązaniem wziąć dla przykładu Snapdragony, ewentualnie Fume Shroomy, które to nie będą atakowały ich jakby direct, czy nie będą ich atakowały jakby Z zamiarem, znaczy ciężko mi się wysłowić, nie pamiętam słowa. Nie będą ich atakowały tak bezpośrednio, tylko właśnie, o, bezpośrednio, tylko pośrednio będą ich atakowały jakby w razie czego. A nieważne. Przejdźmy więc do poziomu. Cóż, co jakiś czas wyskakuje łapka spod ziemi i kładzie po raz kolejny jeszcze jedną miksturę na całym trawniku, przez co no właśnie ten pierwszy już zombie dostał buffa od danej rośliny, znaczy od danego, chyba to było pomarańczowa płyn tam leżał akurat, ale mam nadzieję, że jednak dwa puszrumy uda im się, dwóm puszrumom powstrzymać tego akurat jednego zombiego i będziemy musieli po prostu uważać w trakcie całego poziomu na przypadkowych rzezimieszków, zwłaszcza że jakoś nie widzę, żeby bardzo tutaj jakby zmieniała się ich siła czy wytrzymałość. Na pewno zombie akurat, który w tym momencie idzie wyżej, jest troszeczkę większy od swojego poprzednika, ale póki co to chyba to na razie zmieniło się w jego wystroju, znaczy po prostu w jego siłę, w jego mocy. Oczywiście wiele roślin, znaczy wiele mikstur również stakuje się ze sobą, przez co użycie dwóch albo więcej mikstur jednego typu powoduje, iż dla przykładu zombie będzie oczywiście dużo, dużo, dużo więksi będą rośli przeciwnicy. Nie zmienia to jednak faktu, że jednak uważałbym z stwierdzeniem, czy to naprawdę jest takie mocne. Chociaż ten zombie na środku jakoś, no szczerze mówiąc, no, dosyć wielki jest, więc może lepiej użyję sobie Plant Fooda, który to chyba nie trafił w to, co bym chciał. Tak samo na dole, troszeczkę wysoki jest ten, matko święta, jakie to są wysokie typy. No ale dobra, niech będzie. Udało mi się w jakiś sposób obronić przed dwoma największymi osobnikami i tylko teraz uważać, żeby przypadkowo coś tu się nie stało jeszcze gorszego. Oczywiście nie możemy postawić Snapdragona tuż przed danym wielkim zombie, gdyż nawet w tym momencie nie dałby rady szczyścić zwykłego zombiego, jak i co dopiero tego dużo większego, więc najlepiej usunąć się z drogi tym dużym osobnikom, ewentualnie postawić im coś w ząbki, dla przykładu takiego wysokiego talnata, i gdy tylko możemy stawiać te talnaty, to stawiajmy te talnaty gdziekolwiek tak naprawdę. Chrzanić całą symetrię poziomu. Ważne, żeby po prostu przeżyć ten poziom. Rany ludzie. Rany Julek, jak to pisał Julian Tuwim. Lepiej po prostu, żebyśmy chociaż przeżyli, a niżeli tam mielibyśmy się martwić w tym momencie jakąś symetrią czy innymi pierdołami. Najważniejsze jest, żebyśmy obronili się, żebyśmy przeżyli, żebyśmy dla przykładu mieli dużą obronę, gdyż jak wiadomo obrona jest najważniejsza na samym początku, a że najlepszą obroną jest atak, to zaraz za linią, kolumną walnutów, talnutów oczywiście stawiamy dużo więcej dypsu, które to mimo iż przeciwnicy będą dużo wyżsi, dużo więksi, będą dużo szybsi oraz dużo bardziej wytrzymali, to i tak uda nam się ich pokonać za pomocą całej masy po prostu obrażeń, całej masy dypsu. A w razie jakby oczywiście przyszedł na przykład zombie rycerz, to możemy go potraktować słoneczną fasolką, która to notabene oczywiście sprawia, Iż przeciwnik będzie robił nam sunshine, znaczy gold rain, będzie po prostu sprawiał, iż będą się z niego wysypywały pieniądze, więc tak naprawdę make it rain, panowie, make it rain, wysypują się, banknoty się sypią z kieszeni portfelów tych przeciwników, przez co my napełniamy swoje sakiewki i to jeszcze za cenę taką, iż przeciwnicy umrą i dlatego. No dobra, już nie będę tutaj wprowadzał jakichś dziwnych porównań humoryckich czy innych dziwnych porównań. Dobra, najważniejsze, że udało nam się przeżyć największe fale, że udało zrobić się całkiem niezłą obronę, całkiem nieźle wyglądającą obronę. Oczywiście można by było dołożyć jeszcze parę tutaj zimnioków, parę, no, popatrzeć, czy może jeszcze da się uratować ten poziom w jakimkolwiek sposób, ale najważniejsze jest to, że początkowe fale już zostały zażegnane, gdyż właśnie sam początek chyba poziomu jest tutaj akurat najgorszym, jaki tylko mógłby być. No też po prostu, no a te pierwsze spotkanie z tymi wielkimi przeciwnikami było na pewno niespotykane, gdyż cóż, no pierwsze spotkanie było bardzo, ciężko się nawet tutaj wysłowić w tym momencie. Po prostu nie spodziewałem się faktu, iż przeciwnicy mogą wyrosnąć aż tak bardzo. Zwłaszcza, że no trzeba powiedzieć, no to bycze były chłopaki, no bycze to były osobniki. Takie no po 5 metrów to już tam rosły, znaczy. W sumie w jaki sposób można było określić wzrost tutaj tych zombiaków? No nie wiem, no. Gdyby zwykły przeciwnik miałby 1,50 m, to te duże osobniki mogłyby mieć no z 3 metry? No z 3 metry, bo tak naprawdę już główką wchodził prawie na trzecią kolumnę z wysoka. Znaczy wiecie, tam już tak naprawdę jego model zajmował całą masę miejsca, przez co no chyba z 3 metry albo 3,50 miał. Sam akurat no mówię o tym tak troszeczkę ze strachem, gdyż osoby wyższe ode mnie troszeczkę mnie przerażają, a biorąc pod uwagę fakt, że no mam metr sam 95, no to troszeczkę no to rzadko się zdarza, żeby ktoś był wyższy ode mnie, ale jak już to wtedy no szacun w ogóle. Na szczęście jednak nie zdarza mi się często spotykać osób powyżej 1,95 m, ewentualnie powyżej 2 metrów, gdyż takie osoby uznaję za wyższe od siebie. Zawsze to mogę sobie wmówić, że akurat dana osoba jest równego mi wzrostu, ale to wiecie, no zawsze się zdarzy ktoś tak na przykład w trakcie łażenia po mieście. No cóż, zawsze byłem ten najwyższym, no i jakoś do tego się trzeba było przyzwyczaić przez te wiele lat. Przez to też ciężko mi znaleźć koszulki na siebie albo ewentualnie wygodne łóżko, przez którego mi nie będą wystawać kolana. No dobra, to nie ma znaczenia za bardzo. Wyjdźmy i dostaliśmy jakiś zwój pod sam koniec poziomu. Użytkowniku Dave, napotkaliśmy na zwój. Przy okazji, w tle jest napis, zapis. Z dekretu Lorda Zombosa raczcie waściowie zostawić swe mózgi. Uwielbiam side-scrollery, to mój drugi ulubiony gatunek gier. To nie gra, to kawałek pergaminu niosący wiadomość.
Patrzcie na to! Średniowieczny e-mail. Nieźle. Tak. Zostawcie waściowie, raczcie zostawić swe mózgi. No ciekawe. Przejdźmy więc do encyklopedii Almanach, w której dzisiaj będziemy mieli Hypnoshruma. Hypnoshroom działa na jednego zombiego oraz powoli się regeneruje i dostajemy informację, że kiedy zombie zje Hypnoshruma, to przeinacza się na twoją stronę i walczy dla ciebie. Specjalna umiejętność sprawia, iż zombie walczy po twojej stronie. Hypnoshroom nie ma żadnego problemu w przekonywaniu zombie, żeby walczył u twojego boku. Jednakże cały czas próbuje zrobić tak, aby zombie gdakał jak kurczak. Kiedyś uda się, jak sam mówi Hypnoshroom. Uda się kiedyś. No, ja bym też chciał, żeby się udało, gdyż akurat kurczaki po mojej stronie byłyby całkiem niezłym wyborem, z tego co mi się wydaje. Ale przejdźmy jednakże do zombie, którzy to zombie akurat dzisiaj nie będzie kurczaków, jednakże będzie byk. Byk zaś jest bardzo wzmocniony, jest całkiem powolny oraz może wystrzelić swojego jeźdźca powyżej większości twoich obron. Specjalną umiejętność może wystrzelić nisko latającego impa ponad twoimi roślinami, jednakże ma pewną słabość, Talnat blokuje latającego impa. To nie jest wściekły byk. Kocha kwiaty, bieganie po polu, siedzenie pod drzewem i długie spacery przez pastwisko. Chciałby się kiedyś ustabilizować, kiedy znajdzie właściwą krowę. Szkoda tylko, że jest z robotem. Taka piękna to była historia, płakać mi się chce za każdym razem, kiedy ją usłyszę. Jednakże został ten byk udomowiony przez niestety zombie bull riderów, którzy to notabene w tym momencie na tapetę przychodzą. Są to impy, które zostają wystrzelone powyżej większości, ale nie tymi najwyższymi roślinami, a potem idą z buta. Przy okazji dowiadujemy się, że Zombie Bull Rider kiedyś chciał zostać artystą, klaunem na rodeo, ale niestety ten make-up klauna go przeraża i jest dla niego to za dużo. Dziękuję wam za oglądanie, słuchanie, trzymajcie się, do zobaczenia. Tschüss.